Tak, jak jeżdżąc samochodem mamy do czynienia ze znakami drogowymi, a w sklepach stacjonarnych z tabliczkami nad alejkami, tak i w sklepach internetowych potrzebujemy jakiegoś rodzaju drogowskazów. Dzisiaj powiem Ci, jak usprawnić poruszanie się po Twoim serwisie, aby użytkownik nigdy nie czuł się zagubiony, niezależnie od tego, w którym jest aktualnie miejscu. Powiem Ci o 6 elementach, które powinny być obecne na każdej podstronie Twojego serwisu. Pierwszym takim elementem jest nazwa serwisu w postaci logo. Użytkownicy spodziewają się po niej dwóch rzeczy: że będzie umieszczona w górnym lewym rogu oraz że będzie odnośnikiem do strony głównej. Dzięki temu, jeżeli użytkownik zgubi się podczas przeglądania produktów, będzie on miał ułatwioną drogę do domu, czyli powrót na stronę główną. Kolejnym elementem są kategorie, czyli menu główne. W sklepach internetowych, tak jak i w sklepach fizycznych, poruszamy się dzięki drogowskazom. W sklepach fizycznych są to tabliczki umieszczone nad alejkami, którymi się poruszamy. Natomiast w sklepach internetowych są to kategorie umieszczone właśnie w nawigacji głównej. Pełni ona dwie podstawowe role. Pozwala znaleźć użytkownikowi to, czego szuka, oraz wskazuje miejsce, w którym obecnie użytkownik się znajduje. Jednak nawigacja pełni też kilka innych, pobocznych ról. Dzięki wyeksponowaniu wszystkich kategorii wiemy, czego możemy się spodziewać po serwisie, co możemy tam znaleźć. Pełni zatem ona funkcję informacyjną. Użytkownik dowiaduje się, jakie ma możliwości oraz od czego powinien zacząć przeglądanie witryny. Poprawnie skonstruowana nawigacja to pierwszy krok do zrobienia dobrego pierwszego wrażenia na użytkowniku. Nawigację powinniśmy umieszczać na samej górze strony, tuż obok logo lub przyklejać do prawej krawędzi. W ten sposób postępujemy zgodnie z przyjętymi konwencjami i nie wprawiamy użytkownika w zakłopotanie. Trzymaj się zasady maksymalnie 7 kategorii w menu głównym. Najlepiej, jeśli uda zmieścić Ci się w 5. Informacja dla użytkownika: jesteś tutaj. Ścieżki powrotu lub okruszki lub z angielskiego breadcrumbsy to kolejna metoda na pokazanie użytkownikowi, w którym miejscu obecnie się znajduje. Ilustrują one drogę, jaką przeszedł od strony głównej do obecnego miejsca i umożliwiają szybki powrót do nadrzędnych kategorii.
Umieść je na górze strony, elementy oddzielaj znakiem większości oraz wyróżnij ostatni element w strukturze. Wszystkie pozostałe elementy powinny być odnośnikami do swoich kategorii. Nazwa strony. Podkreślenie w nawigacji głównej oraz w okruszkach miejsca, w którym obecnie znajduje się użytkownik, to za mało. Każda strona powinna mieć swoją nazwę. Pamiętaj o kilku zasadach. Nazwę powinna posiadać każda strona w Twoim serwisie. Każda. Odpowiednio ją umiejscawiaj na stronie. Powinna ona wizualnie obejmować zawartość, która jest charakterystyczna tylko dla tej strony. Odpowiednio ją wyróżnij. Powinien być to największy napis na obecnie przeglądanej stronie. Oraz powinna być ona spójna z odnośnikiem, który użytkownik kliknął, zanim przeniósł się na tą stronę, na przykład z nawigacji głównej lub lokalnej. Nawigacja lokalna. Pamiętaj, że użytkownik spędza mniej więcej tyle samo czasu na każdym poziomie hierarchii Twojego serwisu. Uwzględnij nawigację lokalną na każdej podstronie niższego rzędu. Umieść ją po lewej stronie lub na górze pod nawigacją główną. Wyszukiwarka. Użytkowników internetu ze względu na sposób poruszania się po serwisach możemy podzielić na dwie grupy. Tych nastawionych na przeglądanie oraz tych nastawionych na wyszukiwanie. Ci pierwsi zobaczą, jakie mamy kategorie w menu, porozglądają się i zaczną sobie przeszukiwać produkty. Ci drudzy od razu skierują się do wyszukiwarki. Ze względu na to, że tych drugich użytkowników przeglądających duże serwisy jest o wiele więcej, umieść na każdej stronie wyszukiwarkę lub chociaż odnośnik do niej. Pamiętaj o dwóch rzeczach. Pole wyszukiwania musi być oczywistym polem tekstowym oraz na przycisku umieść słowo szukaj lub symbol lupki. Dzięki temu postępujesz zgodnie z przyjętymi konwencjami i ponownie nie pozwalasz zgubić się użytkownikowi. Przy wdrażaniu wyszukiwarki unikaj dziwnego i wymyślnego słownictwa oraz braku skonkretyzowania, co będzie wyszukiwane, jeżeli nie będzie to jakakolwiek rzecz z całego serwisu. Więcej o wyszukiwarkach mówiłam w jednym z poprzednich odcinków UX bez żargonu. Dobre drogowskazy zapewnią przyjemną i dłuższą wizytę w serwisie.
Nawet jeżeli użytkownik finalnie nie odnajdzie tego, czego szukał, to nie wyjdzie sfrustrowany. Wróci do Ciebie, kiedy będzie potrzebować kolejnej rzeczy z kategorii, które oferujesz. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej na tematy związane z user experience, to subskrybuj ten kanał i do zobaczenia w kolejnym filmie.